Nic pan z siebie. Siemka, Wojciech, siemanko. Pobrałem UFL-a, jak widzicie. Zobaczymy, co to za gra. Ciekawy jestem. Jestem ciekaw, czy będę mógł casha kupić. Miniaturkę sobie przygotowałem. Boże, byłem z psem po lotawce w Opolu. Po polach. Fajnie było. Dobra, dobra, dobra.
Kurde, dalej się trzyma. Fajnie, że moja nazwa jest dostępna. Szkoda, że nie ma po polsku. Nie ma po polsku, zobaczymy zaraz, może już dodali. Bo jak nie, to oszukali. 40 milionów ludzi oszukali. 40 milionów ludzi mogło w tą grę grać. Komfortowo. No, taka aura, taki sezon. Jak dać dalej? Kontynuę. Czemu na krzyżyku kontynuę? 4-4-2 bierzemy. Co to z kapitana wybrać? O, jest Inks, Inks, Inks. Kurde, Shaw bym wziął. Shaw ładnie wygląda. Może być dobry Shaw. Bierzemy Shaw. Shaw będzie kapitanem. Nie, w sumie spoko skład. Ciekawe, czy będę mógł grać. Ranked. Gramy od razu. Od razu mecz. Muzykę muszę wyłączyć. Wyjdź. Muzyka, muzyka. Kurde, już będą prawa. Nie wiedziałem, że jest muzyka. Gdzie to mogę wyłączyć?
O. No dzięki, dzięki, ale już wyszłem z meczu, bo muzyka. I będą prawa niestety za ten stream. Zero muzyki. Nie wiem, co to jest. Stadium, to damy na 2. Komentary 2. Nie wiem, co to jest, damy na 3. Off ma być? Wyłączona. Licencyjna muzyka wyłączona. No. Ale od nowa live.